Mieszkańców Chorzowa serdecznie pozdrawia Grupa MoCarta! To jest koncert złożony głównie z muzyki filmowej, ale to jest też program, w którym wzięli udział Charlie Chaplin, Woody Allen, Lord Vader i Tom Hanks. To jest koncert, w którym wzięła udział Marilyn Monroe, także to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego. Dzisiaj również zagrają Beatlesi, więc my się bardzo cieszymy, że możemy w tym uczestniczyć i oglądać. Okazało się, że publiczność bardzo chętnie przychodzi na koncerty muzyki filmowej i od tego momentu, kiedy zaczęliśmy grać Ale Kino, właśnie koncert z muzyką filmową, gramy w Chorzowie dwa razy. Także co nam się wcześniej nie zdarzało. Yeah. My też jesteśmy wychowankami w pewnym sensie pana Macieja Niesiołowskiego, który w Akademii Muzycznej, w której studiowali Paweł Bolek, ja, ale Michał też, mimo tego, że studiował w Łodzi, to też grał w orkiestrze dyrygowanej prowadzonej przez pana Macieja Niesiołowskiego. Waldemar Malicki przed nami łączył humor i robi to do dzisiaj, humor z muzyką klasyczną. Były takie dwa zespoły, zespół Obsession, kwartet bardzo atrakcyjnych dziewczyn, kwartet smyczkowy, ale nie wiem, czy panie jeszcze działają. I był kwartet okazjonalny.
Z Krakowa kwartet okazjonalny.
No, niestety w tym wypadku nazwa zobowiązała i już też nie pracują razem. No a my jesteśmy dowodem na to, jak bardzo integrują kredyty frankowe.
Ta kreatywność jest ciągle pobudzana u nas przez publiczność i ona się nie wyczerpuje, bo my po prostu czerpiemy z tego radość. Gdyby nam to nie sprawiało przyjemności i nie mielibyśmy z tego satysfakcji, to prawdopodobnie już rzeczywiście byśmy nie grali. To jest taka samonapędzająca się instytucja, ale to właśnie ta energia i ta reakcja publiczności i ta przychylność taka, no powiedział, długoletnia powoduje, że no ciągle mamy nowe, nowe pomysły i nie brakuje nam energii.
Przychodzą osoby w naszym wieku, czyli starsze. Przychodzą również młodzi ludzie ze swoimi dziećmi. Co więcej, czasem do naszej garderoby przychodzi mama z takim 11-12-latkiem i mówi, że ten młody człowiek, kiedy miał 5 lat, był na waszym koncercie i poprosił: mamo, ja bym chciał grać na skrzypcach, altówce, wiolonczeli. I gra, i jest muzykiem. Także takie mamy też zasługi. Nie było naszym zamiarem Żeby edukować muzycznie, my chcieliśmy zawsze tylko bawić, ale jeżeli przy okazji jest jakaś grupa muzyków, która podjęła tę decyzję nieświadomie, bardziej lub <laughs> mniej świadomie po koncercie grupy MoCarta, to bardzo się cieszymy.
Jest taki efekt uboczny, za który wszystkich rodziców serdecznie przepraszamy, bo my doskonale wiemy, co to znaczy mieć dziecko w szkole muzycznej, szczególnie na skrzypcach, które nazywane jest nie bez przyczyny obrabiarką, dlatego że jest to instrument straszny na początku, również dla rodziców, ale no, potem częstokroć wyrastają łabędzie i fruną w piękne miejsca świata już dorośli muzycy, czego oczywiście wszystkim naszym wielbicielom i nie tylko serdecznie życzymy.